Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie z MMA Piwnicy na skype'owych łączach. Borys Mańkowski, siemanko.
Siemano tobie, siemano wszystkim.
I co, Borys, wiadomo coś o kolejnej walce?
Wiesz co, jeszcze nic nie wiadomo, jedyne co wiadomo to to, że jestem zdrowy, jestem gotowy, a od jakiegoś czasu to był największy problem właśnie, także pozytywne nastawienie z racji na to, że po prostu zdrowie wróciło do normy, a nawet może trochę się poprawiło niż w niektórych okresach, w ostatnich latach, także czekam i zobaczymy, co to będzie. Ale myślę, że w tym roku.
Możesz powiedzieć coś, co tam się z tym zdrowiem działo, czy nie chcesz o tym mówić?
Ze zdrowiem, no ja tam zresztą nie ukrywałem, gdzieś tam też o tym nieraz rozmawiałem. Najpierw w zeszłym roku na Narodowym złamałem po prostu rękę, rozgrzewając się z Romanem Szymańskim i później, bo generalnie byłem tam też również dlatego, żeby właśnie móc rozmawiać gdzieś tam o jakiejś następnej walce. A kiedy miałem złamaną rękę, no to robiłem bardzo dużo dolnych partii ciała, po prostu, bo to mi tylko zostało do robienia. No i oczywiście przeholowałem z tym i rozpieprzyłem nogi, no. <laughs> I długo, długo je po prostu leczyłem, bardzo długo.
Jeśli walka w KSW, bo tak zakładam,
Mhm.
to w jakiej kategorii wagowej?
Wiesz co, myślę, że nie ma tutaj co się już szczypać, nie ma się co pieprzyć i nie ma co planować nie wiadomo czego. Jakby patrząc na przeszłość, jakoś sobie radziłem z tymi wielkoludami w 77, może tą szybkością, sprawnością, to jedno, a dwa, że chcę zrobić kilka głośnych walk jeszcze, kilka takich, które będą mnie ekscytowały, a nie będzie po prostu wkurwiało mnie to robienie wagi, tak więc wchodzę na 7-7, wszystko albo nic.
O, no i to jest informacja, którą chcieliśmy chyba usłyszeć. No taki nieciekawy moment teraz w twojej karierze zawodowej, bo w KSW 3 przegrane z rzędu, teraz te kontuzje, problemy zdrowotne, długa przerwa od walki. Jak sobie z tym radzisz mentalnie wszystkim?
Wiesz co, no generalnie wiadomo, że to nie jest nic łatwego dla sportowca, takie wieczne jakby podnoszenie się i dostawanie po dupie, ale bardzo łatwo sobie z tym radzę, bo jakby każdy jest lekko egoistyczny i patrzy zawsze na siebie, że wiesz, ale mam przejebane i płaczę i w ogóle, i w ogóle, nie? Kurde, wiesz, wychodzę z klubu i ktoś tam mnie pyta o podobną rzecz i bez kitu życiowa, życiowa, życiowa historia taka.
I mu mówię coś tam, że wiesz co, no inni ludzie mają bardziej przejebane, wiesz, dobra, mam te nogi, nie, leczę je cały czas, nie mogą dojść do siebie, ale wiesz, ale mam nogi, więc generalnie jest całkiem nieźle i właśnie wychodzę z klubu i jednak mogę dalej trenować, może nie wszystkie te płaszczyzny, które bym chciał, ale jednak mogę trenować i jest fajnie. I na to wszystko patrzymy, idzie przed nami gość, który nie ma nogi i idzie o kulach, wiesz. I przysięgam, nie? I wiesz, i patrzymy i mówię, widzisz, mówię, ten gościu, jeżeli ma pozytywne nastawienie do życia, to on ma mocną psychę, a nie ja, wiesz. I naprawdę ja patrzę w ten sposób na życie i jakby nie ma szans na jakieś dolinowanie się, bo zbyt wiele pięknych rzeczy nas tutaj otacza dookoła i tak jak powiedziałem, dalej jest dobrze, nawet jeżeli jakieś kontuzje cię przytrafiają. Poza tym jeszcze większą dolinę mógłbym mieć, gdybym miał na przykład 22 lata i wiesz, i byłbym gdzieś tam na początku swojej kariery, gdzie buduję sobie swoją jakby przyszłość, a takie rzeczy się jakby by mnie napotykały, które mnie jakby wstrzymują w tym, gdzie chciałbym osiągnąć jakby swoje wyniki. A patrząc na to, wiesz, ile mam lat, ile zdołałem zrobić, to też się cieszę, że zdołałem tyle zrobić do tego wieku i wyciągam z tego wszystkiego pozytywy.
Już opuszczasz wagę lekką, ale chciałem cię zapytać właśnie, czy jest ktoś w KSW, kto mógłby zdetronizować Saladina Parnasa na ten moment, twoim zdaniem?
7-0 i 6-6. Wiesz, to jest,
7-0 i 6-6.
wiesz co, zawsze tam jest, to jest walka, nie? Tak jak chociażby Daniel Torres pokazał, że wiesz, jest gorszym zawodnikiem od Saladina Parnasa, ale jednak go ustrzelił cepem i wygrał walkę, tak więc jeżeli walka miałaby się toczyć tak typowo na technicznych, powiedzmy, zasadach, to nie widzę póki co nikogo, ale patrząc na to właśnie, że to jest walka i tutaj chwila nieuwagi może spowodować twój koniec, no to oczywiście no, każdy może wygrać.
Mateusz Gamrot versus Dan Hooker. Przygotowania w Polsce. Lecisz z Gamerem do Australii?
Wiadomo, już spakowana torba.
<laughs> A kiedy lecicie?
Wiesz co, jeszcze nie mamy dokładnego terminu, ale mniej więcej 8-9 sierpień, coś takiego.
Mike Brown też tutaj będzie u was w Poznaniu jakiś czas przebywał, z tego co pamiętam, co widziałem, i też będzie tutaj przeprowadzał treningi z Mateuszem, tak?
Wiesz co, tak coś, jakieś takie plany były, ale coś tam się pokomplikowało i dopiero zobaczymy się chyba w Australii.
Aha. Stań się fighterem, Borys. Napisałeś o swojej książce tak. Rok przemyśleń, pracy zupełnie innego rodzaju po to, żeby wypuścić coś, czego jeszcze nie zrobił nikt.
No trochę tak było. A czytałeś?
No właśnie jeszcze nie czytałem, no.
Dobra, to od razu po naszej tutaj rozmowie wyślij mi adres i ci wyślę prezent, dobra?
Dobra, dziękuję. To ja też ci się odwdzięczę w tym roku, też ci wyślę, napisałem biografię Różala, także będzie wychodziła za jakiś miesiąc, także też ci wyślę egzemplarz.
O!
Natomiast to pomysł na napisanie tej książki wziął się z tego, że nie mogłeś czynnie walczyć i trenować?
Głównie tak, znaczy wiesz co, ja zawsze po prostu patrzę na daną sytuację, co mi daje i jeżeli powiedzmy odebrała mi, nie wiem, życie odebrało mi jakieś tam zdrowie zawodnika MMA, bo na przykład boksera mi nie odebrało, nie? I to mogłem robić cały czas, ale zawodnik MMA musi być totalnie mobilną małpą, tej mobilności niestety wtedy właśnie nie było, ale były sprawne ręce, a pewnego czasu była sprawna tylko jedna ręka i tą jedną ręką sobie tam klikałem na tej klawiaturce. Generalnie wcześniej przyszedł mi taki pomysł na tą książkę z racji na to, że dostawałem wiele pytań od ludzi i kiedy patrzyłem na te pytania, to z reguły odpowiadałem stary, mówię, no tutaj by trzeba było napisać jakiś artykuł na temat tego twojego pytania, a nie, że ja to by odpowiem jakby w dwóch słowach. I kiedyś tak sobie siedziałem, dostając takie właśnie pytania, no i tak mówię, dobra, więc wziąłem sobie laptopa w wolnej chwili i rozpisałem jakby często zadawane do mnie pytania na temat właśnie sportów walki i tak wiesz, zrobiłem sobie chyba tam z 15-20 punktów, patrzę na te punkty i sobie myślę, kurde, przecież tutaj każdy taki punkt zasługuje tak naprawdę na jakiś osobny rozdział w książce. No i właśnie, no i mogłaby z tego być książka, wiesz. I tak zacząłem sobie pisać, nie? Zacząłem sobie odpowiadać, tak typowo z głowy. Gdzieś drugi punkt, patrzę, tego naprawdę wychodziło od punktu do punktu, tam po, wiesz, po jakieś tam 15-20 stron i stwierdziłem, że może to jest właśnie czas, żeby właśnie napisać książkę. No i zacząłem tam więcej klikać. Później jak właśnie łapałem mnie te kontuzje, to już w ogóle jakby przełożyłem tą energię, można powiedzieć, treningową na to, żeby po prostu pisać i użyć głowy. No i wyszła książka. Całkiem niezła podobno.
Powiedziałeś też o książce, że każdy z tych rozdziałów tak naprawdę mógłby być oddzielną publikacją w ogóle, czyli rozumiem oddzielną książką.
No teraz tak zagłębiając się w to jeszcze mocniej, to de facto tak. Do tego już by trzeba było wziąć, wiesz, jakichś doktorów, naukowców, żeby mogli bardziej rozwinąć ten temat. Ja tego nie zrobiłem, no bo nie jestem ani doktorem, ani naukowcem, tylko praktykantem i jakby z tej strony praktycznej mogę podzielić się z tą swoją wiedzą. Aczkolwiek myślę, że jest ona właśnie na tyle prosto opisana, że właśnie dla takich ludzi jak zawodnicy, w szczególności dla małolatów, którzy mają po 15-16 na przykład lat, jest to przyjemna książka, dlatego że nie muszą się męczyć z każdym zdaniem, że nie do końca rozumieją, o co w ogóle w tym chodzi, tylko czytają tak, jakbyśmy sobie siedzieli i gadali na kanapie i wszystko kumają.
Szanowni Państwo, ostatnie pytanie do Borysa, bo zaraz Borys wchodzi na trening. W ogóle robisz już taki pełny trening, stuprocentowy?
Tak, już od 2-3 miesięcy robię tak totalnie w ogóle wszystko, więc jest naprawdę spoko.
Chciałem Cię zapytać o Twój kanał na YouTube. Jakieś nowości, nowe pomysły na programy, co tam się, Borysie, będzie działo?
Wiesz co, na tym YouTube'a wznowię właśnie w związku z otwarciem można powiedzieć, otwarciem w cudzysłowie mojej sali w domu po prostu, bo w domu stwierdziłem, że poświęcę 35 metrów kwadratowych na to, żeby mieć swoją własną salę. Raz, żeby móc zawsze ćwiczyć, dwa, żeby mieć w przyszłości możliwe jakieś zajęcia prowadzić tam prywatne i żeby móc to robić po prostu we własnym domu, czasami w spokoju móc sobie potrenować z kimkolwiek chcę. A kolejna rzecz to jest taka, że właśnie dzięki tej salce będę mógł nagrywać materiały, na które zawsze miałem wiele pomysłów i najpierw chcę zrobić takie szkoleniówki, powiedzmy, nawet teraz mogę delikatnie powiedzieć, gdzieś jak używać worka treningowego, to można robić w parze gdzieś, wiesz, bo ludzie, nie każdy ma dostęp do klubów, wiesz, jest dużo ludzi mieszka na wsi, nie ma jakby jak, ale ma na przykład kumpla, z którym mogliby potrenować, więc generalnie w takie rzeczy chciałbym ponagrywać, żeby móc doradzić takim ludziom, którzy są pasjonatami sportu walki, a YouTube'a też do tego właśnie wykorzystać pod promocję tego, co nagram i tam też się dzielić czasami jakimiś smykałkami treningowymi, a dzięki temu, że mam salę, to w każdej chwili będę mógł odpalić kamerę, nagrać i się podzielić tym.
Kiedy ta sala może ruszyć?
Sala już jest otwarta, ma klatki Krzysiu Klaczek, wjechał, zrobił czas dojo, wygląda jak dojo z Karate Kid i jest petarda. Jak ktoś nie widział, to zapraszam do mnie na social, można sobie tam obejrzeć.
Pozdrów. To sobie zerknę, bo nie widziałem.
Tak.
Pozdrów Krzysia Klaczka i słuchajcie, szanowni Państwo, Borys Mańkowski był moim i waszym gościem.
Wiadomo.
Dziękuję Ci bardzo za poświęcony czas. Co? Dobrego treningu, dużo zdrówka, dobrej waleczki na horyzoncie i czekamy wszyscy na to, co tam się będzie u Ciebie działo.
Dzięki również. Dzięki wielkie, do usłyszenia. Zdrówka jak zawsze, bo tego nigdy dość.
<laughs> Dziękuję.
No. Siemanko, heja.